Chiquitita, you and I know.
Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki. Cześć, drogi przyjacielu, witaj. Od samego początku można było wyczuć niesamowitą siłę tej niezwykłej piosenki. Jej melodia, przepełniona niepodważalnym talentem, głęboko rezonuje, wywołując emocje, które mogą poruszyć do łez. Witaj w magicznym świecie Chiquitita, ponadczasowego arcydzieła stworzonego przez szwedzką sensację muzyczną zespół ABBA. Ten wyjątkowy utwór, zarówno w wersji angielskiej, jak i hiszpańskiej, nadal podbija serca i dusze, nawet po ponad 40 latach od swojego powstania. Tylko prawdziwy geniusz potrafi wytrzymać próbę czasu w tak inspirujący sposób. Dziś zapraszamy Cię do zgłębienia fascynującej historii stojącej za tym uniwersalnym klasykiem. Przenieśmy się na karty historii do końca lat 70. W tamtym przełomowym okresie Organizacja Narodów Zjednoczonych do Spraw Oświaty, Nauki i Kultury UNESCO ogłosiła rok 1979 Międzynarodowym Rokiem Dziecka. W ramach wielkich obchodów zorganizowano charytatywny koncert, w którym udział wzięli czołowi artyści pop tamtych czasów. Ich celem było stworzenie piosenki, której prawa autorskie i tantiemy zostaną przeznaczone na walkę z głodem dzieci na całym świecie. Wśród wybitnych gości znaleźli się legendarni Bee Gees, Rod Stewart, Donna Summer, Olivia Newton-John, John Denver oraz oczywiście światowej sławy szwedzki kwartet ABBA. Zespół ABBA zdobył sławę kilka lat wcześniej, wygrywając konkurs Eurowizji ze swoim monumentalnym hitem Waterloo. Przed koncertem męska część Abby pracowała intensywnie nad piosenką, którą zamierzali podarować UNICEF-owi. Początkowo nosiła tytuł If It Wasn't for the Night i miała być głównym singlem ich nadchodzącego albumu. Jednak równolegle rozwijali inny utwór, przeczuwając jego ogromny potencjał. Piosenka przechodziła liczne transformacje zarówno w warstwie tekstowej, jak i muzycznej. Początkowo opowiadała historię miłosną, czerpiąc inspirację z tradycji muzyki indyjskiej, a szczególnie z interpretacji El Condor Pasa, Simona i Garfunkela. Jednak Benny Andersson i Björn Ulvaeus nie byli zadowoleni z obranego kierunku. Codziennie wprowadzali poprawki, formując utwór w coś wyjątkowego. Piosenka miała różne robocze tytuły, takie jak Three Wise Guys, In Arms czy Roselite. Ostatecznie zdecydowano się na radykalną zmianę. Zamiast opowieści o kochankach stworzyli poruszającą historię o współczuciu i pocieszeniu. Opisuje ona kogoś, kto pociesza małą dziewczynkę, ofiarując jej swoje ramię jako przystań dla jej łez. Ostateczny tytuł, Chiquitita, wyłonił się po skróceniu wcześniejszej wersji Angelina. Ciekawostką jest, że piosenka Chiquitita została zainspirowana szczególnie trudnym okresem w życiu Benny'ego Anderssona, jednego z członków Abby.
W czasie, gdy razem z Bjornem pracowali nad utworem, Benny przechodził rozstanie ze swoją żoną. Tekst piosenki odzwierciedla współczucie i wsparcie, którego brakowało mu w tamtym czasie smutku i niepewności. To osobiste połączenie z muzyką dodaje jeszcze głębszego emocjonalnego wymiaru tej historii. Na początku października 1978 roku w tętniącym życiem Sztokholmie zarejestrowano tę magiczną kompozycję 3 miesiące przed koncertem charytatywnym zaplanowanym na styczeń następnego roku. Chiquitita zadebiutowała w angielskiej wersji podczas koncertu UNICEF-u, który odbył się 9 stycznia 1979 roku w siedzibie Zgromadzenia Ogólnego ONZ w Nowym Jorku. Kilka dni później, 16 stycznia, utwór został wydany jako singiel, szybko podbijają serca słuchaczy na całym świecie.
Chiquitita, Chiquitita, sabes muy bien.
Sukces był natychmiastowy, piosenka zajęła pierwsze miejsca na listach przebojów w Szwajcarii, Belgii, Finlandii, Hiszpanii, Irlandii, Holandii, RPA, Nowej Zelandii, Meksyku, Kostaryce i Zimbabwe. Dotarła także do pierwszej dziesiątki w wielu innych krajach, stając się jednym z największych osiągnięć w historii Abby. Ogromny triumf utworu w krajach hiszpańskojęzycznych zainspirował szwedzką grupę do nagrania hiszpańskiej wersji. Adaptacją tekstu zajęli się Wody i Marie McCluskey, znani autorzy współpracujący z wytwórnią RCA. Nagranie miało miejsce 8 marca 1979 roku, a po premierze piosenka osiągnęła ogromny sukces, zdobywając pierwsze miejsca w Meksyku, Argentynie, Chile, Kostaryce i Kolumbii, a także zyskując popularność w Hiszpanii. Do dziś Chiquitita pozostaje najlepiej sprzedającym się singlem w historii Ameryki Łacińskiej, głęboko zakorzenionym w muzycznej kulturze popularnej tego regionu. Ogromne zainteresowanie hiszpańską wersją utworu skłoniło zespół ABBA do nagrania całego albumu w języku hiszpańskim, zatytułowanego Gracias por la música, dziękujemy za muzykę. Wszystkie utwory zostały przystosowane do hiszpańskiego przez Woody'ego i Marie McCluskey. Od momentu wydania Chiquitita stała się hymnem nadziei i wsparcia, przynosząc miliony dolarów przeznaczonych na szlachetny cel pomoc niedożywionym dzieciom na całym świecie. Oficjalny teledysk do piosenki został stworzony na potrzeby telewizyjnego specjalnego programu Event Swiss. W klipie członkowie zespołu śpiewają utwór przed bałwanem. Nagranie miało miejsce 15 stycznia 1979 roku w szwajcarskich Alpach. Na przestrzeni lat powstało wiele coverów tego utworu, w tym dwie szczególnie znane wersje, hiszpańska interpretacja Amai Montero oraz wersja Her, które również przekazały dochody na pomoc dzieciom na świecie. Inni artyści, tacy jak Nane Mouskouri, Menudo czy Perła, również nagrali swoje wersje tej pięknej piosenki.
Bez wątpienia Chiquitita stała się częścią naszej historii i z pewnością będzie nadal rozbrzmiewać w radiach i sercach ludzi na całym świecie przez wiele, wiele lat. Drogi przyjacielu, tak oto kończy się historia tej wyjątkowej piosenki. Zostaw komentarz ze swoimi przemyśleniami na temat tego klasyka. Jeśli podoba Ci się treść, podziel się nią z przyjaciółmi i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki.
Chiquitita, you and I know.